Witam Was w kolejnym filmie. A dzisiaj pokażę Wam kolejny ciągnik. Tutaj jest na wymianę łożyska oporowego od sprzęgła, bo się rozleciało. Tutaj mamy tamten rozebrany. Trzeba było wypchać na chwilę, żeby tego zrobić. No i co? Łożysko miało pół roku i rozleciało się. No i narobiło trochę szkód, bo powycierało te łapki tutaj sprzęgła od pierwszego stopnia od jazdy. Trzeba było założyć nowe. I tutaj wygięło te widełki, <clears throat> bo to łożysko obróciło całą tą, tą tuleję, która się przesuwa. Tutaj rozgięło te widełki. No i, no i trzeba było kupić. Tu przy okazji wymieniliśmy ten wałek właśnie od tych widełek, co popychają to łożysko. No i taka robota. Tutaj przy okazji też, też był wyciek z tego wałka od pedałów sprzęgła i hamulców. Też zostały uszczelniacze wymienione. Tu, tu jest stary. Widzicie pełno piachu, jak to przy traktorach bywa. Ja już to powoli składam i czekam na łożysko tutaj, bo, bo po prostu gość w sklepie doradził, żeby wziąć zetorowskie łożysko, ale przy założeniu go chciałem wprasować na tą tuleję, okazało się, że jest za luźne i po prostu nie, nie dało się tego założyć. No i przez to się obsunęło, obsunęło w czasie, no bo łożysko nie pasowało. No ale to dzisiaj myślę, że uda się to złożyć. Także taka robota. A do wymiany tego, tego uszczelniacza pedałów trzeba wyciągnąć te skrzynki na akumulatory z obu stron. Zdemontować pedały. Tutaj jest inaczej, bo tu jest czterdziestka, no to jest jeden pedał hamulca, a w sześćdziesiątkach są dwa na dwie pompki, no to tam będzie trochę trudniej to zrobić. No ale też będziemy to robić w tamtym ciągniku. No i co? Chyba tyle będzie w tym odcinku, bo ja już sobie to poskładam z kolegą i no i tyle, co wam tu będę więcej pokazywał. Sprzęgło będzie działać, zrobi się regulację i także na razie wam i cześć. Zachęcam was do subskrybowania kanału i dawania łapek w górę, no i komentowania filmów o naprawach <clears throat> i nie tylko. Także cześć.